Mówimy o twierdzy i całej wyspie. Tematyczny park atrakcji. Na zachodzie, wiecie Państwo, że takie parki istnieją, ich tam jest bardzo wiele. Różnego rodzaju są parki historyczne, gdzie buduje się sztuczne zamki, buduje się sztuczne zabytki po to, żeby tam, żeby to była scenografia znowu do inscenizacji jakichś wydarzeń historycznych i tak dalej, żeby ściągnąć turystów. My tą inscenizację tu mamy, tą scenografię, przepraszam, mamy tu na miejscu. Twierdza i wyspa jest jedną wielką historyczną scenografią do robienia tego typu biznesu, bo to trzeba tak określić. Mm, najkrócej można to, to nazwać parkiem tematycznym, parkiem atrakcji. Historycznym, jakbyśmy tego nie, nie nazwali. No jest to jakaś tam próba rozpisania zakresu tego, tego parku, tego parku tematycznego. Ale ten park tematyczny może być poszerzony również o specyfikę tej przyrody i Wielkich Jezior Mazurskich. I w to się genialnie wpisuje ten pomysł świata wodnego Akwamazury, który również się pojawił w ramach partnerstwa lokalnego. To właśnie o to chodzi. Ten park tematyczny to ma być czymś takim. Park Świat Wodny Akwamazury, ale do tego być może jeszcze ileś różnych innych urządzeń czy atrakcji, które będą to miejsce, to ten potencjał zwiększać, będą coraz większym magnesem dla turystów. Bo też Państwo w programie partnerstwa lokalnego używacie hasło Giżycko, regiona, tak nieśmiało, regionalnym takim ośrodkiem turystyki i kultury. Nie regionalnym. Przez to, że jest twierdza, która jest unikatem w skali europejskiej, Wyspa Giżycka może być co najmniej europejskim centrum turystyki i rekreacji. Jeżeli się doda wodę, przyrodę i zabytek, i, i zabytki, to to uzyskuje automatycznie rangę co najmniej europejską, tylko pod warunkiem, że się to sprzeda, że się stworzy bazę, infrastrukturę odpowiednią do tego. Czyli wyspa powinna być miejscem koncentracji usług dla turystów i mieszkańców, no bo wiadomo, że jak dla turystów, to mieszkańcy też będą z tego korzystać. A więc już mamy część infrastruktury, o tym mówiłem, ale można ją pomnażać. <clears throat> Handel, hotele, kempingi, parkingi i tak dalej. Tyle tylko z tą uwagą, że tu musi istnieć zintegrowany program zagospodarowania twierdzy i wyspy, bo twierdza ma bardzo ograniczone możliwości zagospodarowania. Myślenie o zrobieniu, tu na przykład w tym Koszarowcu, hotelu czterogwiazdkowego jest utopią, ponieważ należałoby zostawić tylko zewnętrzne ściany, tą skorupę zewnętrzną, a cały środek wywalić i wsadzić infrastrukturę, która jest wymagana przy czterech gwiazdkach.
Więc nie oszukujmy się, po prostu taki hotel należy, taki, taki lokalizacji dla takich hoteli należy szukać na zewnątrz twierdzy, na wyspie. Natomiast twierdza może być tym uatrakcyjnieniem takiego hotelu. Baza sportowo-rekreacyjna. Coś się rozbudowuje, jest stadion, e, można wprowadzić program letni i zimowy, sportowy, zresztą do tego programu całorocznego. To jest też jeden z warunków, który musi być tu zrealizowany. Te wszystkie urządzenia, atrakcje, one muszą działać cały rok. No to wiecie Państwo doskonale. To jest ta bolączka Giżycka w tej chwili, że mamy niepełne dwa miesiące sezonu, a potem do widzenia. <laughs> Jak się przyje... Jak my przyjeżdżamy w lecie do Giżycka, dziki tłum, chociaż ten tłum nie jest taki dziki, ale w czasie weekendów to się go czuje. Przyjeżdżamy potem w zimie, wychodzimy na ulicę, szukamy jakiegoś człowieka w ogóle wieczorem, żeby kogoś spotkać. No tak to wygląda. No to wiadomo, że, że to jest coś nie tak, prawda? I w końcu jeszcze jedno hasło, ten park kulturowy jako samorządowa forma ochrony krajobrazu i zabytków. To jest taka forma w ustawie o ochronie zabytków, która mówi, że samorząd może taki park sobie założyć. Nikt w to nie ingeruje. To jest tylko i wyłącznie do kompeten- należy do kompetencji samorządu. Proponowaliśmy kilkakrotnie władzom miasta, żeby Wyspę Giżycką objąć takim statusem. I władze powiedziały, że to nie ma takiej potrzeby. W podtekście podejrzewam, bojąc się tego, że konserwator tutaj postawi jakieś bariery w zagospodarowaniu, że nie będzie można dysponować na bieżąco terenami, że przyjdzie inwestor, który będzie chciał postawić, nie wiem, wieżowiec, to nie będzie można, bo, bo jak będzie park, to już nie będzie można wieżowca postawić. Więc na wszelki wypadek nie. Natomiast jest to prawna podstawa do tego, żeby utworzyć jednostkę koordynującą zagospodarowanie całej wyspy, a potem koordynującą działalność tych różnych podmiotów, którzy na, które na wyspie się docelowo pojawią. Tych pojedynczych inwestorów, dzierżawców, no ktoś to musi trzymać w kupie na bieżąco. To jest bardzo potrzebne, to już się okazało w iluś tam miejscach w Polsce, że ten park kulturowy był kluczem do tego, żeby prowadzić, realizować jakiś spójny, zintegrowany program e, łączący ochronę zabytków, przyrodę, ale jednocześnie program inwestycyjny. Ktoś to musi trzymać w ręku, ktoś tym musi, ktoś to musi koordynować.
I jeszcze raz, że to wszystko świadczy o tym, że to ma, może być spokojnie ośrodek o zasięgu międzynarodowym, a nie tylko lokalnym. I teraz myśląc o zagospodarowaniu samej wyspy, wskażmy może przykłady tego, co się dzieje w tych parkach tematycznych na zachodzie. No, różnego typu urządzenia do czystej rozrywki. Ja nie mówię, że one tutaj mają tak wyglądać, ale tu jest naprawdę bogate pole różnych przykładów, różnego typu urządzeń, które mogą stanowić tą atrakcję. Zresztą Marcin robił doktorat z tej, z tej właśnie tematyki. Ma bogaty materiał bardzo różnych przykładów z całej Europy, które można niemalże żywcem w wielu sytuacjach przenieść tutaj na teren Wyspy Giżyckiej, zarówno działających w lecie, jak i w zimie, bo to pokazuje, że również można na przykład robić ściany wspinaczkowe zimowe, które są zupełnie odrębną atrakcją. Że mogą być jakieś rollercoastery również, czy jakieś tego typu kolejki, które działają w zimie, że mogą być na przykład takie obserwatoria balonowe na Łupiędzi, które tutaj akurat w Giżycku byłyby rewelacją, bo przecież no, jeżeli można było się podjechać trochę wyżej nad Wyspę Giżycką i zobaczyć te jeziora z jednej i z drugiej strony, no czy to jest wielka inwestycja, w ogóle miliardowa? Nie. Że mogą być różne ściany wspinaczkowe, bo ściana, szklana ściana wspinaczkowa jest zupełnie czymś innym niż normalna. Że w końcu, jeżeli <clears throat> wraca się cały czas do tego tematu, że w twierdzy się zrobi kemping, prawda? To znaczy, że na przykład tutaj na tym dziedzińcu donżonu yy, będzie taki normalny kemping jak każdy inny. Każdy będzie sobie mógł wjechać samochodem, roz, podłączyć się do gniazdka, rozbić namiot, prawda? Codziennie kto inny będzie rozbijał inny namiot i tak dalej. No nie, to nie w obiekcie zabytkowym. Natomiast można by było zrobić bazę namiotową, czyli ustawić na początku sezonu taką historyczną bazę namiotową, prawda? Ustawić ileś tam tych namiotów, które będą stały cały sezon i będzie to baza noclegowa, która będzie miała jeszcze dodatkowo jakieś wyposażenie może wewnątrz historyczne i tak dalej. Czyli kontekst otoczenia, kontekst zabytku, a jednocześnie najmniejsza, najbardziej łagodna forma ingerencji, jeżeli chodzi o rozstawianie namiotów, o, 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 o całą tą inwestycję, prawda? Czemu nie? No można to zrobić w ten sposób. Naprawdę. Wiele można. Wiele można.
Czyli, proszę Państwa, dwie rzeczy, które oczywiste, które się tu nasuwają. Że z jednej strony trzeba dbać o to, co jest atrakcją, czy co może być atrakcją i tym magnesem dla turystów. Czyli ten unikat, który się wiąże z wyspą, który, o którym mówiliśmy na początku. To trzeba uczytelniać, o to trzeba dbać, żeby to się zachowało. Plus dla turystów jest też ważny standard tych usług, zaplecza usługowego. Bo to jest ten potencjał decydujący o poziomie całorocznego ruchu turystycznego. No z tym się wiąże zagospodarowanie, prawda? To znaczy trzeba dbać o ten potencjał, ale jednocześnie rozwijać tą bazę, tą infrastrukturę, <clears throat> czyli atrakcje, usługi.